To ja, narcyz się nazywam. To ja, narcyz się nazywam.
Wielu psychologów i badaczy uważa, że liczba osób przejawiających cechy narcystyczne wzrosła w ostatnich latach. Media społecznościowe utrwalają autopromocję, kreowanie wizerunku i zdobywanie uwagi, a to może wzmacniać zachowania narcystyczne. Na podstawie wybranych scen z życia streamera Daniela Magicala spróbujemy przeanalizować, czy przejawia on cechy typowe dla osobowości narcystycznej i toksycznej. Oto Natalia, dziewczyna Daniela. Od kilku dni prowadzi samochód. Jest zmęczona, bo przejechała już dziś kilkaset kilometrów. Daniel nie posiada prawa jazdy, nie umie jeździć autem, nie ma pojęcia o przepisach. Siedzi natomiast na miejscu pasażera, pije wódkę i włącza głośną muzykę. Nati ma dość.
Jestem przebodźcowana tą muzyką. Boli mnie już głowa. Zostaw sobie, tylko po prostu ciszej, nie?
Dobra. Serio cię głowa boli?
Co? No tak, już za głośno, tyle godzin jechać w takiej głośnej muzyce, to już też.
Serio? Tak dopierdoliłaś teraz?
Narcyza nigdy szczerze nie interesuje samopoczucie innych ludzi. Chyba że ma ono wpływ na niego.
I dlaczego kurwa nie umiesz buzi otworzyć nagle?
Ale nie!
Teraz później hejt na mnie, że ja ciągnę na pizdę.
Czemu pójdzie na ciebie hej?
Ego narcyza jest bardzo wysokie. Wszystko więc kręci się wokół niego. Natalię boli głowa? Nieważne. Przecież liczy się, co ludzie powiedzą o Danielu.
Ile godzin, że muzyka napierdala głośno?
Ale nie o to chodzi!
No kurwa! Ale ty to potrafisz, to przemyśl co ty mówisz.
Wcześniej mnie nie bola... Ale nie, no to sorry, nie chodzi...
Przyznała się teraz, że nagle ją boli. Nie, nie wierzę.
Nie! A, dobra, ja już nic nie mówię, kurwa, nic nie mogę powiedzieć!
Nie będzie już muzyki głośnej żadnej, nie będzie muzyki, już będzie cicho.
Nie bawisz się tak, jak chce tego toksyk? To zabiera on zabawki. Już nigdy nie będzie żadnej muzyki. Koniec.
Dobra, teraz wyszło nagle, że muzyka po wielu godzinach.
Ale teraz mnie boli głowa, nie...
Dobra. Przez wiele godzin leciała muzyka, cię boli głowa.
Nie dlatego!
Czyli to chuj.
Ja pierdolę, nie mogę nic powiedzieć.
Jest na 10 i tyle.
Narcyz zawsze eskaluje problem w taki sposób, żeby ostatecznie udowodnić swoją rację.
Czyli zawsze cię bolała głowa, jak wiele godzin.
Nie boli mnie głowa zawsze! Lubię słuchać głośno muzyki, sama słucham! Już! Jezu!
Typowe odwracanie kota ogonem i próba generalizacji. Celem jest oczywiście manipulacja. Narcyz lubi czuć się ofiarą, może dzięki temu ciągle mówić o sobie. To Natalię rozbolała głowa, ale Daniel tak zakręcił sytuacją, że teraz on jest bardziej poszkodowany.
Cwaniaro ty.
Co?
No, no. Brawa, widzicie i brawa, brawo!
Co?
Osoba pozostająca w związku z narcyzem nigdy nie jest pewna, czy jakieś zachowanie nie wywoła kłótni albo wielkiej obrazy majestatu narcyza.
Przysięgam, już się nigdy więcej nie odezwę na żaden temat.
Odzywaj się właśnie, tylko prędzej, a nie wiele godzin muzyka głośno.
Ale nie, źle się wyraziłam. Chodzi o...
Teraz już za późno.
Ja pierdolę.
Dla mnie już to...
Przecież sama słucham muzyki głośno.
Pierdolę, już inne wersje.
Lubię słuchać głośno muzyki.
To zabrzmiało tak, jakby byś nie potrafiła mi zwrócić uwagę.
Nie o to chodzi. No...
Po wielu godzinach słuchania głośno muzyki dopiero nagle się odezwałaś, bo już nie wytrzymałaś z bólu głowy.
Nie! Nie! Nieprawda.
Taki sens miało to, co powiedziałaś teraz.
Nieprawda. Zwróciłam ci uwagę teraz, bo teraz po prostu tyle.
Tu mamy przykład typowego gaslightingu. Polega on na wmówieniu ofierze, że to, co powiedziała, to nie powiedziała, a to, czego nie powiedziała, że powiedziała. Podobnie toksyk może wmawiać komuś, że jego emocje albo samopoczucie są inne niż w rzeczywistości.
Koniec.
Zawsze pytałem, czy jest dla ciebie za głośno, czy nie.
Jest w porządku, kurwa, może lecieć głośno.
Ręce masz, palce masz. To niech nie robią z siebie, kurwa, takiej ofiary też.
No to mówię, że mam ręce.
To zacznij myśleć, zanim coś powiesz, bo to było bardzo bezsensowne, co powiedziałaś.
No to przepraszam, przepraszam, źle się wyraziłam.
To nie, przepraszam. Po prostu myśl.
Ofiara narcyza czy toksyka często cierpi na syndrom sztokholmski. Broni go, tłumaczy, przeprasza. Oczywiście ten etap nie będzie trwał wiecznie.
No tak jest taka idealna czy coś, to proszę, no, macie, o.
Ja nie jestem idealna i jeszcze raz ktoś mi będzie po Danielu jechał, to ja też zacznę.
Zaglądajcie.
Po prostu, bo wy jesteście niesprawiedliwi.
Tyran.
Nie wszyscy, ale jesteście bardzo niesprawiedliwi. Co to za zachowanie w ogóle? Bo ja powiem słowo i trzeba Daniela od razu obrażać, przyzywać. Co to wy jesteście, kurwa? Gdzie kulturę macie?
On się leczyć, no.
Hejterzy.
Ja nie pozwolę sobie takie coś, że tak było. I tyle. Ani w życiu, ani na streamach nie pozwolę.
I jeszcze raz ktoś mi na niego...
Jak ona powie jedno zdanie, kurwa, takie dość niezrozumiałe, to ja prostuję. I skończyło się.
Wiadomo, Daniel jest potężnym streamerem i musi mieć ostatnie słowo. Wie przecież najlepiej, co i jak należy mówić.
Tylko też nie będę pizdą pierdoloną, że nagle ona mówi jedno słowo, a wy kurwa jak nie wiadomo do kogo, kurwa, komary do światła, ty. I jeździcie jak kurwę jakąś, ty. Skończyło się, kurwa.
To ja, narcyz się nazywa.